Hej, przyjrzyjmy się dostępnym mistrzostwom dla Primalisty. W tym odcinku omówimy drzewka rozwoju poszczególnych umiejętności w danych mistrzostwach oraz wybierzemy jedno z nich, które zdefiniuje kierunek rozwoju naszej postaci. Zapraszam do oglądania. Zacznę od tego, co może być zabawne, ale gdy za pierwszym razem znalazłem się w lokacji End of Time, to w żaden sposób nie mogłem znaleźć miejsca, w którym świecił mi się na mapie znak zapytania. Musiałem się ostro namocować, aby samemu znaleźć sposób, aby się tam dostać, co okazało się bardzo proste, ale overlay z mapą może być w tym miejscu trochę mylący. Pokażę wam zatem drogę, która doprowadzi nas do Eldera, który pozwoli nam na wybranie mistrzostwa. W międzyczasie przyjrzyjmy się, jakie mistrzostwa w ogóle mamy do wyboru. Beastmaster jest silnie powiązany z przyzywaniem towarzyszy. Samo wybranie mistrzostwa daje nam dostęp do skilla Summon Raptor. Podobnie jak Howl Wilków, przyzwany Raptor daje nam dostęp do umiejętności Rampage. Jest ona jednak znacznie silniejsza od Howla. W drzewku mamy bardzo klasyczny rozwój, jakiego możemy się spodziewać. Zwiększanie efektywności Rampage'a i zwiększanie siły naszych raptorów w ogóle. Moją uwagę zwróciła jedynie cecha Adaptation, która sprawia, że gdy nasz raptor zabije dziesięciu wrogów na danym obszarze, zyskuje boost do siły i staje się nieco większy. Teraz mamy Summon Beara, kolejny towarzysz do wyboru. Tu moją uwagę zwraca cecha Forceful Swipes, która sprawia, że nasz niedźwiedź może używać zdolności Swipe, do której sami mamy dostęp w drzewku Primalisty. Summon Scorpion to pierwsza umiejętność Beastmastera, która wydaje mi się naprawdę ciekawa ze względu na cechę Maternal Instinct, która sprawia, że Skorpion co dziesięć sekund przyzywa losową ilość Baby Scorpions, czyli po prostu małych skorpionów. Baby Skorpiony liczą się do puli minionów, nie mają czasu trwania, ale mogą zostać zabite przez naszych wrogów. Bardzo ciekawe i oryginalne. Następnie mamy Frenzy Totem, czyli totem, który zapewnia buff naszym towarzyszom, minionom i nam samym. Frenzy zapewnia nam zwiększoną szybkość ataku i czarowania, a jego drzewko rozwoju po prostu zwiększa korzyści, jakie możemy z niego uzyskać. Fajnie, że może on także leczyć. Teraz Summon Sabertooth, czyli tygrys szablozębny. Na uwagę zasługuje możliwość przemiany go w Ice Tigera, który uzyskuje dostęp do różnych skilli, które są oparte na zadawaniu obrażeń od zimna. Normalnie tygrys mak. Beastmaster omówiony. Pamiętajcie o tym, że każda z tych umiejętności przyzwie jedną sztukę towarzysza, a jeżeli nie uzyskacie dodatkowych bonusów, to jesteście ograniczeni do dwóch kompanionów. Jeśli zdecydujecie się na wybranie mistrzostwa Beastmastera, obdarzy was on zwiększeniem puli towarzyszy o jeden.
Mistrzostwo szamana, czyli postaci w dużej mierze związanej z obrażeniami od zimna i błyskawic. Dodatkowo z silnym wsparciem totemów. Warto podkreślić duże bonusy pasywne, jakie zapewni nam wybranie tego mistrzostwa. Plus pięćdziesiąt odporności na obrażenia od żywiołów, czyli ognia, lodu i błyskawic, jeżeli przyzwiemy totem. Absolutnie potężne. Wybranie mistrzostwa szamana da nam dostęp do Storm Totemu, który będzie raził wrogów błyskawicami. Zwróćcie jeszcze uwagę na to, że szaman ma dostęp do mniejszej ilości skilli niż pozostałe mistrzostwa. Korzystałem już ze Storm Totemu i ogólnie sobie chwalę. Cecha tej umiejętności, którą chciałbym podkreślić, to Blizzard, który sprawia, że wokół naszego totemu trwa zamieć zadająca obrażenia od zimna wrogom dookoła niego. Dodatkowo Thunder Totem, który daje nam szansę na przywołanie znacznie potężniejszego totemu. Tornado przywołuje wir, który porusza się w losowych kierunkach, wciągając wrogów bliżej i zadając im obrażenia. Miałem już okazję korzystać z Tornado, średnio siadło, ale nie rozwijałem go bardzo długo. Podoba mi się cecha Charge Storm, która sprawia, że Tornado strzela co dwie sekundy błyskawicą. Earthquake to zdolność melee. Pamiętajcie o tym ze względu na tagi skalujące. Trzęsienie ziemi kosztuje sporo many, ale jest też dość skuteczne. Korzystałem przez chwilę, ale wydaje mi się, że ten skill nie powinien znaleźć się w drzewku szamana. Earthquake ma bardzo ograniczone synergie z naszymi totemami lub w ogóle z pozostałymi zdolnościami szamana. Avalanche wyróżnia potężny D P S i ogromna skuteczność. Mimo wszystko jest channelingiem, a ja jestem na etapie, w którym podtrzymywane umiejętności w ogóle nie są w moim kręgu zainteresowań. Niemniej lawina wydaje się być bardzo silna. To, co warto odnotować, to fakt, że w trakcie podtrzymywania skilla nie będziecie regenerować swojej many, więc lepiej uzbrójcie się w jej sporą pulę. I z szamana tyle, dziwne, że ma tylko cztery umiejki. Druid. Tego jegomościa nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu, więc mamy tu arsenał transformacji. Sam pasywny bonus jest przeciętny, gwarantuje nam siedemdziesiąt procent redukcji obrażeń na dwie sekundy po tym, jak opuścimy przemienioną formę. Dodatkowo dwadzieścia procent wzrostu punktów życia i many. To akurat całkiem spoko. Po wybraniu mistrzostwa druida uzyskamy od razu dostęp do Werebear Form, czyli transformacji w coś pomiędzy wilkołakiem i niedźwiedziem. Nie dajcie się jednak oszukać, będziecie wyglądać jak klasyczne grizzly. Miałem okazję grać pod tę transformację i ogólnie bardzo sobie chwalę. Wydaje mi się, że póki co jest najsilniejsza ze wszystkich form druida. Ja zmiksowałem to z walką dwoma toporami. Misiek da nam dostęp do całej puli nowych umiejętności, pozostanie nam jednak do dyspozycji Swipe i Warcry, a właściwie to jego wariacja. W niedźwiedziowej formie nasza mana zmieni się w furię, która będzie spadać z czasem. Gdy osiągnie poziom zero, wrócimy do naszej podstawowej, bardziej ludzkiej formy. Z cech podoba mi się Frenzied Strikes, które zapewnią nam pewien zwrot furii, gdy Swipe trafi przynajmniej jednego przeciwnika. Ja mogę jedynie powiedzieć, że akurat Swipe jest główną umiejętnością, której chyba warto używać po transformacji. Misiek ma sporo cech, które dają nam szansę na użycie dodatkowych zdolności, generalnie polecam.
Spriggan Form przetransformuje nas w drzewca, który także uzyska dostęp do nowej puli zdolności oraz także zmieni naszą manę w furię, która będzie działać tak samo jak w przypadku transformacji w miśka. Maksymalna wartość rage'u zawsze jest równa maksymalnej ilości many, jaką może posiadać nasz bohater. Testowałem Spriggan i średnio siadło. W naszym arsenale zdolności pozostanie Torn Totem, także całkiem oryginalne połączenie. Dodatkowo mamy umiejętność Summon Spriggan, która przyzwie nam drzewcowego towarzysza, który posiada aurę leczącą dziesięć punktów życia na sekundę. Dość oryginalne, chociaż ja niezbyt korzystałem z tej możliwości. Cechy rozwijają skuteczność naszego towarzysza, ale raczej nie wyłapałem niczego, co trzeba specjalnie highlightować. Przedostatnia umiejętność druida i jednocześnie ostatnia transformacja to Swarmblade Form. Podobnie jak pozostałe transformacje uzyskujemy nowy pakiet zdolności i furię, która będzie spadać z czasem. Trochę testowałem tę formę, ponieważ jest bardzo ciekawa według mnie. Niestety czyni naszą postać mocno papierową, więc odradzam w trybie hardkorowym jako pierwszy wybór. Cech, które dają nam ciekawe możliwości, jest jednak tutaj cała masa i wierzę, że można zbudować bardzo fajną postać pod tę formę. Ostatnia umiejętność to Entangling Roots, która jest obszarowym zaklęciem zadającym fizyczne obrażenia oraz zatrzymująca na półtorej sekundy naszych wrogów w miejscu. Skilla jako tako nie używałem, ale można z niego sporo wyciągnąć, jeśli chodzi o obrażenia, leczenie i zadawanie obrażeń rozłożonych w czasie. Pozostawiam wam do testów, ja raczej nie wyobrażam sobie, aby używać tej umiejętności jako głównej. Trochę myślałem o tym, jakie mistrzostwo będzie pasowało do naszego Primalisty. Jednocześnie chciałbym, aby postać pozostała ciekawa do oglądania. Stąd, pomimo że serce wskazywało szamana, chciałbym spróbować zagrać pod druida z nastawieniem na Spriggan Form, a zatem wybierzemy Wildera nasze mistrzostwo. Chwilowo mam tylko jeden punkt pasywny, więc planuję pograć, aby odblokować Spriggan Form i przejść do rozwijania naszej postaci. Plan ewakuacyjny to Werebear, jeśli Sprigganka nam się nie sprawdzi. Mam zebrane już trochę przemyśleń dotyczących drzewek rozwoju Rogue'a, więc za jakiś czas pojawi się filmik, w którym omówię możliwości rozwoju tej klasy postaci w Last Epoch. Pozostańcie na bieżąco i wrzućcie suba na mój kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.